Kolejny Minecraft. Podczas nagrywania poprzedniego filmu napotkaliśmy niespodziewane trudności, które uniemożliwiły nam zakończenie budowy naszej bazy na Wenus. Nie poddajemy się jednak i dzisiaj to zrobimy. Zapraszam do oglądania. Poczyniłem przygotowania do kontynuowania naszej przygody, a raczej do kontynuowania budowy naszej bazy na Wenus. Przygotowałem maszyny, trochę kabelków, trochę rurek, coś tam jeszcze trzeba było w piecu przepalić, coś trzeba było skompresować. Myślę, że o niczym nie zapomnieliśmy. Ja nie zapomniałem. Woda, jeszcze tak, chciałem Wam pokazać. To jest nasz tutaj system. Wrzucimy sobie, widzicie? Aha, trzeba zabierać po jednej sztuce, który jest na bieżąco uzupełniany, ponieważ no, pompa jest podpięta w wodzie. Tutaj spory odcinek rur został położony w tym celu. Może jest to mały przerost formy nad treścią, ale samo w sobie fajne. Kiedyś Wam tam pokażę z tyłu na dole naszej bazy, jest to gdzieś tam w wodę włożone. Dobra, ale wiecie co, tą wodę to wrzucimy sobie do systemu naszego magazynowego. Nie wiem, jak ta woda się będzie tam sprawowała na Wenus. No ona będzie nam potrzebna po to, żeby nam nasze drzewka, których będziemy musieli użyć, żeby móc wyprodukować tlen, żeby sobie tam jakoś żyły. Kurczę, dalej nie napisałem, ale mam tą kartkę gdzieś tu pod ręką. Okej. Po poprzednim filmie jeszcze poza nagraniem już tam trochę teren ogarnąłem. Malutko. Przy okazji wpadłem do te hałasy, o których Wam mówiłem, że gdzieś tam w pobliżu jest jakieś jaskinie, rzeczywiście tuż przy bazie. Wpadłem do niej i przy okazji dwa klipery tam eksplodowały, natomiast na szczęście było to na tyle głęboko, że naszej bazie nic się nie stało. Dobra, wyłączmy to. Wyłączmy. Tu sobie zaznaczyłem, gdzie lądowaliśmy, gdzie startujemy. Tu trochę podrównałem. Takie nic nieznaczące drobnostki. Tutaj trochę ogarnąłem, żeby to już było. Tu poszerzyłem, trochę powiększyłem ten teren. Ustawmy sobie te urządzenia tak, jak tutaj powinny być. A tam musimy jeszcze coś zrobić. To nie może, znaczy to może tak stać, to będzie tak stać, jeśli chodzi o strony, z prawej strony, jeśli dobrze pamiętam. Natomiast tak, koncentrator tlenu to stanie między drzewkami. Uszczelniona rura, uszczelniony kabel aluminiowy. Kabel aluminiowy będzie tutaj.
Ale czy on ma jakąś stronę? Czy on ze wszystkich stron? A na szczęście ze wszystkich. Dobra, to jak go nie włożymy, tak będzie wspaniale. A mam na szybko ustawiony ten rozszczepiacz. Damy go na slow, co by nie narobić tutaj zamieszania większego niż to nam się udaje zazwyczaj. I rurę też wstawimy od razu, dobra. To tutaj tak, tu kabel. Tu będzie nasze urządzonko. Mam tylko nadzieję, że ono bezpośrednio tutaj się do tej rury przyłączy. Ale damy na dole kompresor tlenowy. No nie, lipa. Jest lipa. Znaczy lipy nie ma, no lipa jest taka, że potrzebny nam jeszcze jeden uszczelniony kabel, a chyba że zbudujemy to troszkę inaczej. Ale stracilibyśmy miejsce i jedno okno. Dobra, na ten moment szkoda czasu waszego i mojego, a zwłaszcza waszego. Dystrybutor, kompresor tlenowy stanie sobie tak. I tak, tu rurka, tu prąd. To nawet dwa stracimy okna. Ale nie, bo tutaj tylko będą rurki. Wiecie co? Niech to już będzie tak. Tu postawimy dystrybutor tlenu. Dobra, tu będą rurki. I te rureczki będą nam wpadały. Jak może zrobimy, żeby wpadały od dołu. I to jest good idea. Tylko że rurki. Od razu wyciągnijmy może je. To jest po prostu kabel. Kabel. Niech już będzie tutaj. A to jest float pipe. Kurczę, ciekawe, czy ich wystarczy. Ale dobra, nie są jakieś skomplikowane w dorobieniu. One w pierwszej kolejności. Chociaż wydaje się, że powinniśmy najpierw sprawdzić, czy w ogóle prąd nam będzie jakoś... Nam się połączy. O, a to też, dobra. Czyli jesteśmy w pierwszej stronie okna. Teraz jeszcze te kabelki. Kabelki, no chwila prawdy. Kabelek połączył się i teraz... Ach, jak zawsze. I kabelek się połączył, dobra. Zagęszczajmy ruchy.
Chciałbym, żeby to wszystko jednak sobie było pod ziemią, bo wiecie, będziemy biegać, przyjdzie nam uciekać przed jakimś stworzeniem, ale teraz zaczynam się lękać. Ach, już mi napędziło strachu. Że to nie jest powód do stresów, ale no wiecie, chciałbym, żeby jakoś żeby to wyszło. No dobra. Sprawdźmy, czy to działa i czy jest energia, bo pomyślałem, że moglibyśmy jakiś magazyn energii szybko postawić. O, mamy energię. Ładuję, mamy energię. A postawimy jakiś magazyn energii, bo... I wiecie co? Postawimy go tutaj, jak się zmieści. A się na pewno zmieści, tylko my go nie mamy. My go nie mamy, więc musimy go zrobić. A najprościej będzie już idźmy za ciosem i zróbmy także ten z Galacticrafta coś, bo fajne są te magazyny z Ender IO i one tutaj się z tymi kablami łączą, ale chyba są bardziej skomplikowane z tego co pamiętam. To wszystko mamy, tego nie mamy. Mamy duży zbiornik tlenowy jeden. Gdzie to jest? To po co nam zbiornik tlenowy? Nie chcieliśmy budować magazynu tlenu, tylko chcieliśmy budować akumulator. Dobra, słuchajcie, 3. Ops. Nie traćmy czasu. Akumulator klastrowy. Dużych ilości energii. No nie spodziewałbym się, że dużych. Nie, to nie ten. Akumulator to ten. Dobra. To akurat nie był najlepszy rozwiązaniem. Wiecie co? Ciekawe. Tylko że kwestia tak, on na pewno ma, no oczywiście, jak widzicie, z jednej strony mu prąd wpływa. Zakładam, że z czerwonej wypływa. Czekajcie, jak go stawiamy. Ja muszę przyspieszyć, bo znowu zrobimy tak. To z lewej, z prawej wpływa. Z prawej wpływa. No tutaj tego nie zrobimy, za dużo kabli byśmy musieli tutaj się bawić. Brzydko to będzie wyglądać. Bardzo brzydko. Jestem niezadowolony, ale później to poprawię. Z prawej wpływa, tak? Z prawej wpływa. Słabo to idzie. Może nie tyle słabo, co wolno. Z prawej wpływa, z lewej wypływa. No nic, zobaczymy. Wstawimy go tak tutaj.
I widzicie, ładuje się. No dobra, dobra. Jedyny myk taki, że jakby był na powierzchni, to moglibyśmy sobie ładować tutaj z niego cokolwiek. No ale zaznaczymy. Dobra, na razie niech ten system działa. A więc to nam działa. Teraz tak, tutaj mamy nasze rurki. I rurki mamy... Oj, za głęboko, ale to nic. I rurki tu są, dobra. Dobra, to najważniejsze. Tu jest prąd blisko. Zrobimy nasz tak. Nasze drzewka tu musimy gdzieś posadzić. No, przepraszam, że może mniej mówię. Wiem, że to jest jednak ważne, żeby cały czas mówić podczas tutaj grania. Natomiast, no widzicie, koncentracja na najwyższym poziomie. Akurat tutaj to będziemy chyba kopać, bo tak. Jedno drzewko, drugie. Nie wiecie, co to jeszcze za wąsko. Za wąsko, za wąsko. Tu będzie drzewko. Tu będzie drzewko, tu będzie drzewko, tu będzie drzewko i tu będzie drzewko. Tu będzie drzewko i tu będzie drzewko. No dobra, czyli tak, tu nie będzie drzewko. Przymierzmy, jak te drzewka nam tutaj będą sadzonki. Weźmy dąb. Dąb nam tu będzie rósł. Dąb nam tu urośnie. Co tam, że na Wenus? Najważniejsze, żeby od razu... Kurde, a wiecie co? Nie, no bo to jest trochę lipa. Chociaż z drugiej strony będzie gęściej. Łatwiej może będzie zbierać. One i tak sobie poradzą. Dobra, 6 drzewek. Ciekawe, czy to wystarczy. Wiadro. No więc ja się na razie nie zmieściłem. Pięknie.
Mogliśmy tu gdzieś nieskończone jakieś zrobić, ale to nie o to chodzi. Jak co komu wychodzi. Sprawdźmy, czy jeszcze się coś da podlać. Da się. Wylej już całą tą wodę. Okej. Zanim nam drzewka urosną, to postawmy to, co musimy postawić, czyli tak, koncentrator tlenu. I jeśli dobrze pamiętam, to z prawej strony rurka z tlenem, więc dla nas byłoby najlepiej może tak. Dobrze. Tak, bo tutaj będziemy mieć prąd. I wiecie co, też to zrobimy tak samo. Połączone. Teraz kluczowa kwestia, czy jest energia. Ładuje się. I to nawet całkiem porządnie. Teraz druga kluczowa kwestia, czyli rurki. I tak samo sobie wykopiemy. Jeszcze. Jeszcze jedno. Chciałbym, żeby to filmy trwały nie dłużej niż pół godziny, bo to wiadomo, no, nikt nie ma tyle czasu, żeby... Niektórzy mają. <laughs> Zapraszam zawsze każdego do oglądania.
Słuchajcie, zawsze jak jest też możliwość na YouTubie, że robicie sobie coś innego na stronie, a przy odpalonym filmie, on tam chyba wyświetla się w małym okienku, więc można sobie coś innego robić, a dalej oglądać. No i jesteśmy teraz, że tak powiem, w kropce. A na szczęście to jest prosta sprawa. Dobra, już. Zawsze to się jeszcze i tak nam przyda na innych planetach. No i kluczowa kwestia, czyli trzeba urosnąć drzewka. Kurczę, mam nadzieję, że tych 6 drzewek, znaczy możemy posadzić więcej, to nie jest problem. Zobaczymy, jak te 6 będzie sobie dawało radę. Jak nie będzie sobie dawało rady, to zwiększymy ten nasz park. I po to się właśnie ubija te kościotrupy, żeby z ich kości zrobić mączkę, a mączką, o kurczę, a mączką nawieść drzewko. Oj, oj. Widzicie? Zobaczcie. Już zbiera. Już zbiera, czyli wszystko działa. Tutaj może trochę nieszczęśliwie to układ drzewek jest zrobiony. Zresztą one i tak tutaj wystarczy nam chyba mączki. Wystarczy. Dobra. Nie no, pięknie to wygląda. Może tu sobie zróbmy, żebyśmy mieli tu dojście. A on tu niech ma więcej tych liści do zbierania, może tak. Okej. Mam nadzieję, że nie popsułem. O kurczę. Powiem wam, że idziemy sprawdzić, czy to dlatego, że za mało jest drzew. Podejrzewam, że dlatego, że zapełnia teraz kompresor. Tak, kompresor zapełnia, żebyśmy my w razie czego mogli sobie... A nie, tu jest kompresor. Kompresor już zapełnił, teraz zapełnia nam dystrybutor tlenu. Co oznacza, że zaraz będzie... Nie zapełnia? Dlaczego? Ucieka? Off. Kontrola termalna wyłączona. Źle założone. No widzicie? I znowu jest surprise jakiś. Surprise w postaci... Zapomniałem, jak byłem na ziemi, doładować tlenu. Więc tym bardziej będzie ważne, żeby to zadziałało. A ja już wiem, dlaczego ucieka. Nie no. Daliśmy tu ciała po całości, znaczy ja dałem. Ale jest to do naprawienia.
To zobaczcie, i tak to jest wydajny system, że tutaj, mimo że tutaj brakuje nam... O, widzicie? Widzicie, widzicie? Obudujmy to jakoś sensownie. Tak, już teraz nie ucieka nam tlen. A, to jesteśmy ocaleni. Tak mi się przynajmniej wydaje. Słuchajcie, tu jeszcze zrobimy cwancyk, bo brzydko to wygląda. Dobra, małe ryzyko. To szybko zablokować, żeby nam tutaj się coś nie zadziało. No okej, sprawdzamy. Dobra, wszystko działa. Wszystko działa. Zbliżamy się chyba powoli do pół godziny. A, tutaj jeszcze tylko zabezpieczymy. No i teraz, aha, jeszcze zrobimy test taki, że po prostu, no wiecie, zdejmiemy butlę, bo co tutaj warte nasze mówienie, że wszystko działa, jak się nie sprawdzi tego na własnej skórze. Dobra, to już jakoś wygląda. Zrobimy tak. Jest tutaj, mam hard, no to weźmiemy hard może. I zasłonimy to, na ile to będzie możliwe. Tu sobie zaznaczymy, że tutaj w razie czego mamy prąd. O tak. Czy moglibyśmy tak zrobić? Tu moglibyśmy te uszczelniające rurki zrobić i w ogóle by było wszystko zasłonięte. Co prawda, no widać byłoby, że to nie jest... Może jeszcze tak zrobimy, zastanowię się. Najważniejsze, że widzicie, wszystko działa. Nasza farma tlenu daje sobie spokojnie radę. A spokojnie, widzicie, daje radę bez problemu. Prądu też wystarcza z tego jednego wiatraczka.
No pewnie jakbyśmy zaczęli podłączać tutaj następne urządzenia, to już trzeba byłoby coś pomyśleć. Tutaj się zastanawiam, to będę chyba musiał zrobić jakoś inaczej. Po prostu zrobimy sobie też uszczelnioną rurkę, uszczelniony przewód, uszczelniony kabel, tak? Co ja chciałem zrobić? Już wiem, co chciałem zrobić, tylko mam, dobra. Nie są te lampy aż tak drogie, jak myślałem, jak pamiętałem. Więc zrobimy sobie tak, bo jednak wiecie, co tu się będzie działo. Co tu się będzie działo. Raz, 2, 3, 4, 5. Co tu się będzie działo, jak przyjdą nasze milusińscy, jak przyjdą w nocy. Nie wiem, czy to środek? Idealnie. O, słychać ich tu. Tam jest no, pewnie ciągnące się kilometrami jaskinie. Będziemy musieli ten problem prędzej czy później rozwiązać. Natomiast na ten moment oświetlony tu będzie teren dookoła. Może jeszcze zróbmy na wszelki wypadek. Słuchajcie, bezpieczeństwo najważniejsze. No i co? Fajnie wyszło. Mamy teraz już tutaj naprawdę taki... Aha, nie sprawdziłem. Obiecałem, że sprawdzę, że zaryzykujemy tu życiem naszego bohatera. Ale jestem spokojny, bo tu wszystko działa. Już nieraz byłem spokojny, że wszystko działa, nie? <laughs> Dobra. Zdjęliśmy butlę. Zobaczcie. Jeszcze raz dla upewniania. Nie mamy butli, nie mamy tlenu, nic się nie dzieje. Żeby wam pokazać, że jednak działoby się, to zobaczcie. Wyjdziemy sobie tutaj. O, ale widzicie, musimy rozwiązać jeden jeszcze problemik. A nie, wpuściliśmy. Aha, widzicie, musimy chwilę... Musiał tutaj... Zobaczcie, jak to jest fajnie wszystko rozwiązane. Ta śluza jest naprawdę szczelna i działa tak logicznie. Jak wpuściliśmy tutaj powietrze, dopiero, że tak powiem, przestało nas atakować jego brak. Teraz dworek otwieramy. O, widzicie? I tutaj już nie ma tlenu. Teraz tu też nie ma tlenu. Rozwiążemy ten problemik poprzez poprowadzenie gdzieś tam spodem rurki i doprowadzenie tlenu także do naszej śluzy. Ok, w tym momencie zakończymy nagrywanie tego kawałka historii. Cieszę się, bo wszystko, co sobie zaplanowaliśmy, się udało. Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego odcinka no już ci najbardziej zatwardziali wielbiciele podstawowej wersji Minecrafta stwierdzą jednak, że warto byłoby zagrać na modyfikacjach. Ja teraz już dziękuję za oglądanie. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, lajkowania, pisania komentarzy. Zaczynam rozmyślać, jaką kolejną grę dołożyć do kolekcji. Nie wiem, czy to będzie widoczne. Myślę o takiej grze Spore.
Bardzo stara gra, ale wspomnienia mam z nią tak związane, fajne, że no, nagram parę odcinków, w ogóle jest to fajna gra, specyficzna, ale pewnie dużej grupie osób się spodoba. Ok, ja dzisiaj bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć i czołem.